Przypadki słowa. Przedstawia Dorota Gacek.
Incanto. Na Piazza Margiana, pod parasolami Trattorii Angelino, przycupnęło szczęście. Nie przeszkadzajmy mu, siadając obok. Białe frascati, czerwona szynka alla romana nie zaspokoją głodu. Wzrok wyszukuje linii papilarnych Goethego na pysznie zliszajonym murze wokół stróżującej Madonny. Robinia w pałacu Margianich triumfuje ponad dachem. Bezszelestny duch miejsca kryje się w jej listkach. Przy sąsiednim stoliku w zupełnie innym życiu dwudziestolatka w czarnej bluzce bez pleców nie zaspokoi pragnienia, a mimo to oczarowanie tym, gdzie toczy się rozmowa i jak patrzymy sobie w oczy, nasyceni, jakby kelner do przystawki dodawał nektaru.
W tym wakacyjnym tygodniu zapraszam Państwa na wędrówki po Włoszech, a to dzięki wierszom Marka Rapnickiego z tomu Koliber. Poeta opowiada Krzysztofowi Kuczkowskiemu w wywiadzie w najnowszym numerze Toposu, do którego ten tom jest dołączony, że albo właśnie wrócił z Italii, albo planuje kolejną eskapadę. Jak pisze w jednym z wierszy, który za chwilę usłyszymy, każda taka podróż to wstępowanie w sen. Il sogno. Wiersze Marka Rapnickiego czyta Andrzej Ferenc.
Tako rzecze Lorenzo Maitani. Wiedziałem, że on tam będzie. Nienachalnie, jak na księcia przystało, w powietrzu Piazza Duomo, gdzie najbardziej smakuje przeszłość. Wszystko było jak dawniej. Cień zabytku wciąż padał na naleśniki. Winnice okrążały miasto, pismo fasady dawało się jeszcze odczytać. Wstęgi białych i czarnych kamieni biegły po horyzont i sok brzoskwini ściekał po spragnionych brodach. Czy jesteś szczęśliwa? Tak jestem, bo gapię się na katedrę i jestem tu z tobą. Gdy weszliśmy do pasiastej arki, wiara zamieniła się w pewność, że przyszło nam mieszkać w ogrodzie. Dlaczego? Dlaczego nie urodziłem się w Chioggi? Nie uczyłem pierwszych kroków w piasku Sottomariny?
Łopotałby mi nad głową sztandar w kolorze wina ze złotym lwem, a Marek uczył pisać krwią z domieszką soli. Jasne loki wichrzyłby mi wiatr od Adriatyku. Nad gramatykę przedkładałbym catenaccio na Piazzetta Vigo. Marko, chodź do domu, jutro masz klasówkę z Dantego. Idąc pod okno Klaudii, pozdrawiałbym sprzedawców ryb i sałaty. Na Corso del Popolo składałoby się z rodzicami kwiaty poległym pro patria. W końcu kiedyś nauczyłbym się polskiego, aby po latach wyznać miłość jasnej Polce i wtedy bym zobaczył, jak istnieje życie poza laguną. Piccolo Paradiso. Jadzi za dwadzieścia lat na italskich walizkach. Słońce świeciło przez powieki, mleko z miodem płynęło korytami rzek. Słuchaliśmy mnichów, wiedliśmy dysputy z cesarzami, uśmiechały się do nas dziewczęta w wysokich butach, przezroczystych bluzkach. Pacierz stóp niósł się po bazalcie. Zegary wspinały się po romańskich wieżach. Cavaradossi nie zaprzestawał lamentu. My życie zostawialiśmy przed Tarvisio wraz z austriackim gadaniem, aby wstąpić w sen. Il sogno. Jak okiem sięgnąć poza oliwkowe gaje, rozpościerała się obietnica, że my tu teraz, czyli już na zawsze. Ten triumfalny psalm domagał się imienia. Ono jaśniało w szarej uliczce San Salvatore, a brzmiało jak pieszczota Piccolo Paradiso.